Dzień dobry widzowie, witam was, jestem pgo_vr, witam was na kolejnym odcineczku, ale to się to pierwszym, Jezus Maria, z gry Bike of Hell. Czyli tu chodzi po prostu o to, że no jest, no to jest jak coś innego, to jest Tower of Hell, tylko to jest na wersji na rowerku i to jest połączone z parkurkiem. I ja oczywiście będę musiał tutaj na tym rowerku zapierdzielać. Normalnie jak po browary. Ło! Ło, kurde. Ja ciągle tak, z takim speedem jadę, co ja grane. Ło. Nie doleciałem, myślałem, że dolecę. Ja myślałem, że dolecę. Dobra. To akurat trochę tak. O, o. Nie! Kurde. Czekaj. Ła! Nie! O! Teraz only jumping normalnie. Skoki na kościach. Ło kurw. Ja pierdolę! Jakie tu parkury robi teraz? Co jest? Kaktus, kaktusy, kaktuseli, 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 kaktuseli. Co się dzieje? Jaki ja assassin? Dawaj, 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 stary. Dawaj. Jedziesz, PGO, jedź. Jakbyś kurde pomyślał, że jedziesz do szkoły po świadectwo. Z czerwonym paskiem. Ale na dupie. Bo nie mam, ja nie będę miał czerwonego paska. Ale będziecie w ogóle mieli czerwony pasek na świadectwie? Możecie coś się podzielić, nie musicie. Dobra. Kini dzień one. Ja sam tu dzień. Jestem mistrzem w takich parkurach jak to. Nie ma podjazdu w ogóle. Nie! Znaczy jednak jest może podjazd. Nie, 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 nie! Kuźwa. To jest wredztwo w biały dzień, no. To jest chamstwo w biały dzień. A, tu już akurat jest easy. Dziękuję. O, to co to za jakiś kurde... Bo już mi się w głowie kurde kręci. Tyle gwiazd widzę na oczy. No dawaj, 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 dawaj. Wow, wow, wow. O. Brawo. Nie! Czekaj. O. Nie.
Nie. No kurde mać. Jedź. Szybko. O. O nie. Nie. O nie, daj mi pół sekundy. O, to teraz bym zrobił. Półtorej sekundy dalej to ktoś zrobił. Dobra. Jump. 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 Kurde, od początku. O. O. Dobra, nice. O, jest. Zrobiłem to. Nie wiem jak, ale co zrobiłem to. Nie, no ty sobie chyba jajca robisz. Jakieś kurde, co? Na czym w ogóle ja jeżdżę? Proszę bardzo. Po czym ja przyjeżdżam? Co tutaj razem pojechał, kuźwa. Ty, ja sądzę, że tego się nie da zrobić w ogóle. O, to sem se ładnie to zrobił, kuźwa. Nie, no, tego się nie da zrobić. Dobra. Siema, mordo. Nie! Cholera jasna. Ja zaraz sama nie idę do kibla. Się ponudzić tam. Ja pierdzielę, no. Nie, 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 powiększyło się pit. Tak, Jezu, jest. Nie. Kolejne. Nie rób tego mi. Jest. O Boże, zrobiłem to. Zdążę może. Dawaj. Dawaj, stary, błagam cię. Szybciej, kurna. Nie. Kuźwa, ja byłem już tak blisko. Dobra. Spin me. Mam spina? Mam spina, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Na koniec, okej. Jedź, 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 jedź. Jedziesz, panie. Jedź pan, jedź. O kur... Mać. Nie. No, za bardzo przesadziłem z prędkością. Przekroczenie prędkości normalnie. Nie wiem, czemu ja to przeskakuje. Dobra. Dobra, teraz to. Przeskok. Przeskok. A to ja jeszcze muszę podczas jazdy tak skoczyć. Dobra. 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 Zrobiłem, zrobiłem.
Jestem prosem jednak w tą grę. O nie, pizzeryjki się kręcą. O! Za pierwszym razem to zrobiłem, się bałem, to nie zrobiłem już. Nie! Kuźwa, no za pierwszym to nie zrobiłem, tylko spartoliłem od razu. O. No i chuj w dupę i na imię. Na tym samym ciągle ginę. No kuźwa, tak, pakuj. To kuźwa, no. Poleć jeszcze dalej. Dobra. Na pizzeryjkę właśnie. Dobra, teraz tak spokojnie, PGO. Wleć, brawo. Dobra, jest. Zrobiłeś to, PGO. I to chyba ostatni raz. Ostatni raz, jak to kuźwa zrobi. O, u, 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 hi, hi, u, hi, u, hi. Dawaj. Proszę cię, dawaj, proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Daj mi gotować. Serio, przy te eyebrows nie umiecie przejeżdżać? Jaki umiecie oczach robić? Przecież kurde brwi są łatwe do przejścia. O fuck off. Sądzę, że tu mogę zginąć. Ale jednak nie, bo jestem prosem w tą grę. O, jest to jest to samo. Jedź, panie, jedź, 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 jedź. Będziesz pierwszy. Jak nie będzie gównianego levela oczywiście. To jest chyba gówniany level. Dobra. Jadę. Dawaj, na górę, na górę, pa. Nie, o nie, policja. Przejeżdżaj pod to. Kto tak poleciał? Ty, a trzeba tak to przejechać. Okej. O nie. Za pierwszym, proszę, za pierwszym. Nie, kurde, no, muszę od początku. Dobra. Jest. A tu jeszcze leci. Ja pierdziu. Jest? Ja pierdzielę. Tak, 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 tak. Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Nie. Ja będę pierwszy. No chyba co ja robię, że kurde jakiś bekon mi dojedzie. Okej, dobra, poleciał. Tak to jest, kiedy jesteś bardzo rozpędzony. Jezu, będę pierwszy. Opa. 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 Jej. To jeszcze nie jest koniec levela. O. Jest. Nie. Nie, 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 nie. Nie może być coś pierwszy ode mnie. Jest, poleciał na dół.
Trochę, trochę. Jest! Jedź! O! O! O Jezu. Pierwszy. Mogę jakiś rower kupić gdzieś? Mogę gdzieś jakiś rower kupić? Mogę tylko tym zakręcić, ale co to mi da? To mi nic nie da. Tylko 50 coinsów. Ja pierdzie. Shop. Tu. Mutarnos to nie. Sarabox się tu kupuje. Brazylijski motor. Co ja kurde mam w Brazylii? Byś to kupić? Czy co? Epic Bike. Skąd ja im wezmę tyle? Co tu jest w ogóle? Group Rewards. Live the game, join the group for daily rewards. To to. Na więcej, ale więcej winów. Czekaj, ile winów? A nie, tu są winy. Tu jest czas. 52 koła. Rozpoczynamy drugą rundę. Let's go. I już mnie wyprzedził. Nie wiem, czy jestem tak aż tak za bardzo sprint. No właśnie. Ja tak za bardzo nie mogę sprintować tym pojazdem. Tak, jak się bujam na boki. Kręcę się w lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra. Nawet nie musiałem skakać, a dobra. Hmm? Czemu to jest ochrona ze Squid Game? A, no właśnie! Bo ma być 27 tego czerwca ma być premiera tego. Nowego serialu Squid Game, część trzecia. Znaczy sezon trzeci. Daj się oglądać? Ja się może podkuszę oglądać. A nie! A czemu ja muszę opisywać ten double jump inaczej? Jedziesz! Ale nie aż tak. Noob! Gryzący nubek. Nubek, nubek, nie gryź. Nubek Roblox, przestań gryź. Ty kurde, gryzoniu ty. Suarez się znalazł normalnie. Nie! Okej, dobra.
Dobra. Ha, ha, u, i, u, i, i. Dawaj, dawaj, dawaj. Leć. Będziesz pierwszy. Będziesz pierwszy. Jesteś legendą. Będziesz pierwszy. Musisz być pierwszy. Z baconami to trzeba prosto. O, shit. O, shit. Co? To mnie dotknęło. Dobra. Ja się nie poddam. Jest? Nie mogę być ostatni. O nie, to są te kręcące się gówna. Dobra. Ej, czemu mi double jumpa zatrzymało? Zatrzymało. Tu muszę się trzymać spacji, żeby tak skakać. Nie mam tak łatwo. Okej, dobra. Dobrze, że miałem tego double jumpa. Jakbym nie miał go, to ja bym spadł tak od razu. Nie! Nie, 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 nie. Nie mogę spaść. Nie, nie mogę być trzeci przed baconami. Nie. Nie zahamujcie mnie. Jestem mistrzem. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bacon nie może być pierwszy. No i lipa. Dostał się pierwszy. Dobra, no to ja mogę być drugi, no. Chociaż. Jeśli się uda oczywiście. Dawaj, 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 dawaj. Drugie miejsce zagwarantuj. Jest, drugie miejsce. Chociaż to. Chociaż drugie miejsce, dobra. Mamy dwa spiny. Błagam, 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 błagam. O, o, food bike! Mamy nowy ten. Jest, widzowie, mamy nowy motor. Nie! Myślałem, że szlaki bike będzie. Ja pierdzielę, ale to też może być. Jo. I ja tak szybko zapierdzielam. O, co jest? O, co jest? To trzymać tę karuzelę. Kuźwa. Trzecie miejsce sobie zagwarantowałem. Ty. To jest cały speedrun Dreama. Jak on... O kuźwa. Mara, ja dalej nie jeżdżę. Mogę się wrócić na początek?
Ja się może wracam. To będzie lepszy pomysł. Lepiej się wracać to niż... To jest lepsze to niż nic. Nie przyspieszajcie mnie. Nie, nie, nie. To... Ale jest. Wow! Jak ktoś ma taki motor, co jest? No, gdzie ty? Nie, to był ten motor chyba. Ten, ta jaki ma motor. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. Okej, dobra. Ty, trójkąt bermudzki chyba. Ale podskok jak 102 metry. 102 metry, co jest grane? pgo_vr 102 metry rozwalił. Dawaj! PGO! W tobie jest nadzieja. Dawaj, PGO. Ścigasz się. Dawaj. Jesteś pro. Jesteś pro. Jesteś zwycięzcą. O, shit. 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 Fuck. Ło, kuźwa. Ło, ło, ło. Ja pierdzielę, co poleciałem przez chwilę, jak petarda jakaś. Kuźwa. No dżej! Gierka. Nie tak się dogadujemy. A poczekaj, mam pomysł. Czy to mogę zrobić jak mogę? Proszę, powiedz, że tak. Nie. Kurde. Do tych gwiazd się nie da przejść. Albo da się, tylko po prostu ja jestem taki upośledzony i nie umiem. Dobra, jest. Teraz normalnie zaczyna się schody. Teraz zaczyna się schody jeden. Co to? <gasps> A, bo tu lawa rośnie. Czasami rośnie takie... A to o to chodzi. Że lawa czasami nie podrasta, a podrasta nie! Ej, co jest? A. Ja zawsze wlatuję prosto w tą lawę. Nie! O! Ja jestem mistrzem w tą grę. Nie, tacaki. O, w dupę. Ej, no co mnie tak wybija? Kosmos. Okej, tu są patelnie, tu są te. Patelnie, a z patelni jest tacaki.
Nie no, please. Game, please. No, please, game, let me do this. No, let me do this, game, please. Ja chcę być pierwszy. Bo ta typiara nie wiem, czemu stoi. No, please, please, no please, kuźwa. Nie. Nie, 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 nie. Okej? Kuźwa, no nie, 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 bo zaraz coś z tyłu na to nie wyprzedzi. Okej, dobra. Lecę dalej. Właś. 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 Dobra, jedź dalej. Jest. Idziemy. Ty, fajne są te C. Przecież to ma kurę taką odległość, że mogę spokojnie tak, mogę tak robić bunny hopy. Bunny hopping, bunny hopping. Z bunny hoppingu byłoby nie życie. O, to przecież to był checkpoint. Bo bym się tutaj nie kłamiąc zdenerwował, jakbym nie miał checkpointa. Dobra, spokojnie, PGO, spokojnie. Spokojnie. Nic się nie stanie. Nie. Nie. O, Jezu. Ty, teraz coś tu jedzie. Tu się idzie w moją stronę. Ty, ta typiara się obudziła. Mam to w czerwone chyba nie wjeżdżać. A to jest proste, kuźwa. Przecież to dla mnie jest takie easy, takie easy, easy. Ej, no nie pieprzę mnie, kurde, ta baba z tyłu mnie wyprzedzi. Ona zaraz leci. I straci to combo speedu. Co to za jakieś kurde? O, nie, ja na tym umarłem. Ty, bo ona tak ma bunny hopu. Wyprzedziła mnie. Ten ma jaki motor! Felipe! Ło, kuźwa. Dobrze, dobrze, dzięki, że byliście. To na dzisiaj tyle. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i lajka po więcej takich filmików. Ja się oczywiście z wami żegnam. Był PGO tylko i widzimy się, jak mówiłem, w następnych odcineczkach. Cześć i pa pa!
As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.